Jakie fajne kolorowe sejfy! Tak, i będę pierwszym, kto je otworzy. Nieprawda, bo ja. Co tam jest? Ojej, M and M'sy! To się nazywa prawdziwe szczęście. To na pewno one. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Mmm, pyszności. Kate, podzielisz się z przyjaciółmi? Co? Oczywiście, że nie. Zjem wszystko sama. Niam, niam, niam. Co za chciwuska z niej? Nie jestem chciwa. Oj, chyba jeden cukierek wpadł mi nie tam, gdzie trzeba. Tom, pomóż mi. Tom naprawdę potrzebuje pomocy, patrz. Uratuję cię i co lepiej? Cieszę się. Dobra, teraz twoja kolej. W porządku, co to jest? Wygląda jak zwykła myszka do komputera. Ciekawe, jak to działa. Ojej, to przecież kursor. Zupełnie jak w kompie. Masz rację, co oznacza, że będę mógł przesuwać obiekty jak ikonki na pulpicie. Rzeczywiście! Wspaniale! Spójrz, Kate. Mam teraz twojego cukierka. I znam jeszcze jedną sztuczkę. Powiększanie. No, to jest idealny rozmiar. Co jesteście takie zdziwione dziewczyny? Lepiej życzcie mi smacznego. Mm, niam, niam, niam. To smakuje niesamowicie. Szkoda, że nie mogę spróbować. Ręce! Muszę z wami coś pilnie zrobić i chyba już wiem co. Do kosza, dziewczyny! Super! Ale fajnie wymyśliłem. Tom, odpowiesz mi za to. To podłe. Jestem zasypana śmieciami. Nie wolno tego robić dziewczynom. Wiesz co, Tom? Przykro nam, ale musisz pożegnać się ze swoją myszką. Dobrze ci tak. Więcej nie będziesz wyrzucać dziewczyn do kosza. Czy to już moja kolej? Ojej, to bomba? Tak. O nie, odliczanie już trwa. Kate, łap! Co? Nie chcę tego! Tom, weź to! Mam złe wieści, dziewczyny. Zaraz włączy się alarm przeciwpożarowy. Już się włączył. W sumie mały prysznic nie zaszkodzi. Co ty nie powiesz? Następna runda i nowe nagrody. Zacznę pierwsza. No proszę, co ja tu mam? Kotek! Zawsze chciałam mieć zwierzaka. Mam dla niego kocyk. Połóż się, mój słodziaku. Zaraz cię otulę. Właśnie tak. Teraz jesteś moim małym dzieckiem. To takie urocze. I jak troskliwa mama będę cię karmić. Pij z butelki. Kate, możemy go pogłaskać?
Nie ma mowy. Ręce precz.
Oh no!
On musi odpocząć.
Ah, uh, forget it.
Dobra. W moim sejfie na bank jest coś bardziej puszystego niż twój kot. Co? Czosnek? Ale śmierdzi. Co ja mam z nim zrobić? To nie jest śmieszne, Suzy. A, wiem. Jeśli dobrze potrząsnę sejfem, to czosnek sam się obierze.
I've got it.
Proszę bardzo, gotowe. Teraz mogę go spróbować. Fu, nic zaskakującego. Smakuje po prostu okropnie.
You.
Nie no, nie dam rady znieść tego smrodu.
Oh no!
Wiem. Mam tu taśmę.
Come on!
Chodź tu, Tom. Co ty zrobiłaś, Suzy? Zdejmij to ze mnie! Albo jeszcze lepiej, otwórz sejf!
Come on!
Natychmiast! Co to jest? Boję się. To wampir! To straszne! Chwileczkę. Wiem! Tom, szybko otwórz usta i wyceluj w wampira. No i proszę, to działa. Czosnek odpędza wampiry. Czytałam o tym w książce. Świetna robota, Tom, brawo. Uratowałeś nas. Ciekawe, co nas teraz czeka. Ja zacznę. Zobaczmy. Wow, paczka Doritos. I to w moim ulubionym smaku. Co za szczęście. Wysypię wszystko na stole, żeby było łatwiej jeść. Moje ulubione trójkąciki. Mmm, prawdziwa uczta. Jestem gotowa jeść je cały czas. Nie będę się zatrzymywać. Uwielbiam Doritos. My też nie mamy nic przeciwko. Podziel się, Suzy. Zabierajcie swoje ręce. Nie potrzebujemy twoich Doritos. Mam własny sejf.
Okay.
Tam na pewno jest coś fajnego.
Oh, man!
O nie, to brokuły. Nienawidzę brokułów. Za co ta kara? Fu, to obrzydliwe. Nie dam rady tego zjeść.
Oh no!
No dalej, zjadaj. Mam pomysł. Może jeśli zamienię te brokuły w koktajl, nie tylko będzie zdrowy, ale i pyszny. Zaraz się tego dowiemy. W porządku, gotowe. Teraz wezmę ładną szklankę. To jest to. Napełnię ją po brzegi. Spróbujmy. Wygląda o wiele lepiej. No i jak? Smakuje całkiem nieźle. O nie! Jednak jest bardzo źle. Chyba zaraz zwymiotuję. A czego się spodziewałaś? Przestań się śmiać, otwieraj swój sejf. Sam nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Wygląda jak jakaś broń. Jest jakiś napis. A, to powiększacz! Tylko że co powiększa? Daj mi swój paskudny koktajl. Zaraz się dowiemy.
Co ty zrobiłeś, Tom? Zobacz, teraz jest tyle koktajlu, ile było na początku i muszę go pić od nowa. Tom, daj mi swój pistolet. Został mi ostatni chips. Chcę go powiększyć. Ojej, nie działa. Nie wiem, co się dzieje. Suzy, rozmnożyłaś nas. To nasze klony. Nowa runda. Ja pierwszy. Dobra, no i co jest w sejfie? Wow, to cukierki Jelly Belly. Uwielbiam je. Chcę je zjeść wszystkie. Ale chyba zacznę od jednego. Mmm, niam, niam. Oj, co się dzieje? Gdzie są moje ręce? Gdzie jest wszystko? Jestem niewidzialny. To świetnie. Muszę teraz zrobić psikusa dziewczynom. Patrzcie, latający słoik. Chwileczkę, Tom, jesteś tutaj? W porządku, on jest po prostu niewidzialny. Ciekawe, co jest w moim sejfie. To ser. Uwielbiam ser. Szczególnie na pizzy. Zawsze tak fajnie się ciągnie. To straszne! Co z moim sejfem? Czy ktoś tam jest? Nie rozumiem. O nie! To szczur! Myślisz, że ja go potrzebuję? Zabierz go natychmiast! Co on robi? Zjadł cukierka i urósł! Do nieopisanych rozmiarów! Spójrzcie! Niszczy całe miasto! Trzeba coś pilnie zrobić! Miasto potrzebuje mojej ochrony! Chodź tu, ty chamski szczurze! Wow, jestem teraz taki ogromny! Czas na pojedynek! Zrobiłem unik! Jestem prawdziwym wojownikiem karate! Atak! I ostateczny cios! Tak! Zwycięstwo! Szczur padł! A teraz wyrzucę go jak najdalej. Już tu nie wróci! Świetnie! Tom, udało ci się! Nasz wybawca. Ale teraz musimy przywrócić Toma do normalnego rozmiaru. Tego cukierka trzeba zjeść, żeby się powiększyć. Więc z tego, żeby zmaleć? Rozumiem. Teraz zjem czerwonego. Super! Już wiem, jakimi cukierkami nakarmić Toma. Żółtymi. Dalej, Tom. Przygotuj się do ataku. Otwórz usta. Złapałem. Super, dobre. Nie mogę w to uwierzyć, kurczę się. Dzięki, Kate. Co za przygoda. Co? Gdzie my jesteśmy? Czeka was super wyzwanie. Będziecie musieli wykazać się swoim talentem. Trzeba będzie rysować. W pierwszej rundzie nagrodą będzie popyt. Kto w ciągu minuty narysuje najlepszy obrazek, dostanie tę fajną zabawkę. A będziecie malować nie farbami, ale skittlesami. To będzie niezła zabawa. Macie minutę, czas start. Zaczynamy? Przyszedł czas na moje ulubione słodycze.
Skittlesy mają bardzo fajny kolor, co oznacza, że można z nimi zrobić całkiem niezły rysunek. Myślę, że dam radę. A ja mam lepszy pomysł.
Yes!
A gdyby tak zamienić cukierki w prawdziwe farbki? Potrzebuję palety do malowania i troszkę wody. Idealnie. Teraz mamy całą paletę kolorów.
Yes!
O nie, nie pozwolę Jane wygrać. Mówisz, że potrzebna jest woda? No to działam. Spójrzcie, jak pięknie. Teraz to jest rysunek, który wygra tę rundę.
Wow!
A ja co mam zrobić? Przypadkowo zjadłem wszystkie cukierki. No i trudno. Barbie, może zabiorę sobie twój rysunek? Nie ma mowy. Tak bardzo się starałam. Ręce precz.
What?
Dobra, wasz czas się skończył, więc pokażcie, kto co narysował. I jak podoba się? Żartujesz sobie, tam nic nie ma, Andy to się nie nadaje. Po prostu Skittlesy były bardzo dobre. Ja się bardzo starałam, ale przez wodę serduszko zostało na stole. Ale możemy uznać, że jest dobrze. Rysunek musi być w jednym kawałku. Tak jak mój? Jane, jesteś super artystką. Zwyciężyłaś. Dostajesz tego ogromnego popyta. Jak to możliwe? To była nasza nagroda. Raczej moja. Andy, chcesz, żebym podzieliła się popytem? Nie mam nic przeciwko. Pewnie. Nie dotykaj tego, oszalałeś? Dobra, wybacz Jane, ale Barbie jest przeciwko. Po co nam tyle sosów? Bo to właśnie nimi będziecie malować w tej rundzie. Waszą nagrodą jest ryba. Uuu. Macie minutę. Myślę, że trzeba się postarać, bo jest tu pewien haczyk. Jeśli dobre nagrody są za dobre rysunki, to złe nagrody są za słabe rysunki. Tym razem na pewno nie chcę tego jeść. Muszę wygrać. Andy, przepraszam, ale rzucasz śmieciami prosto we mnie. Oj, jak mogłem, sorry, nie zauważyłem. Już dobrze. Pomagasz jej? Wstydź się! Już się poprawiam. Nadszedł czas, żeby rozpocząć malowanie. Który sos wybrać? Hmm. Oj, myślę, że wybór został dokonany za mnie i to całkiem dobry. Mam nadzieję, że wyjdzie mi podobna ryba.
Andy, świetnie sobie radzisz. Ryba wygląda naprawdę fajnie. Pora, żebym ja zaczęła rysować. Myślę, że najlepszym sposobem jest zrobienie tego palcami. Z łatwością was załatwię. Spróbuję tylko troszkę sosu. Ojej, to jest takie dobre! To wszystko, skończyły mi się sosy. Mam nadzieję, że ta góra opakowań się nie przewróci. O nie, co ja zrobiłem? Rysunek jest zniszczony. Kończymy! Pokażcie mi swoje arcydzieła. Już? Kurczę, nie zdążyłam. Jane, ty pierwsza. Jane, świetnie sobie poradziłaś. Bardzo podoba mi się twój rysunek. Andy, spójrz jak pięknie. Jaki ty jesteś łatwowierny. A co sądzisz o mojej pracy? Starałem się. Myślisz, że to jest śmieszne? Przestań ze mnie kpić. Co? Ale tu był rysunek, naprawdę. Myślę, że to wszystko sprawka Barbie. Barbie, twój rysunek jest średni. Jane jest lepszy. Wstydź się, Barbie! Nie chciałam przegrać. Andy dostaje rybę. Następnym razem nie będziesz się ze mnie nabijać.
Come on!
Ale ja nie cierpię ryb. Nie przejmuj się. Wiem, co ci pomoże. Palnik. Możesz zrobić pyszny obiad dzięki niemu.
Yes!
A jak on działa? Gdzie to się włącza? O, mam! Przepraszam, Barbie! Jane, jesteś geniuszem. Spójrz, jak pysznie wygląda. Będzie jeszcze lepiej i smaczniej, gdy rybę przyozdobimy warzywami. Wtedy będzie po prostu idealnie. Jane, jesteś niesamowita, to jest pyszne. Nagroda jest tym razem dość dziwna, ale i tak jest wspaniała. Czeka na was przepiękna suknia. Jaka cudowna! Halo, słyszycie mnie? Słyszę cię, dość gadania, czas na rysowanie. Macie jedną minutę.
O wow! Nigdy wcześniej nie rysowałam długopisem trzy D. Ja też nie, ale myślę, że mogę to zrobić. To jest piękne. Okazuje się, że długopis trzy D jest bardzo poręczny. A ja mam nieco inny pomysł. Zrobię najpierw poszczególne detale.
Cool!
A ja mam jeszcze lepszy pomysł. Nie zależy mi na tej kiecce. Wolę zrobić samochód. Fajnie, szybko i pięknie.
Awesome!
Patrzcie, jak jeździ. Zachowujesz się jak dziecko. Uważam, że sukienka wyszła mi świetnie. Kurczę, ale wcale nie jest wytrzymała. Słuchaj, Andy, jesteś tak dobry w robieniu trójwymiarowych modeli za pomocą długopisu. Może pomożesz mi? Chętnie. <laughs> Chłopak robi sobie sukienkę. Uwaga, pokażcie, co macie. Minuta minęła. Wow, Andy, zaskoczyłeś mnie. Ale to nie moje. Barbie, jestem rozczarowany. Gdzie jest druga połowa sukienki? Kurczę, myślałam, że jest na miejscu. Niestety moja sukienka też się rozpadła. Nie szkodzi, ja i tak już zdecydowałem, że zwycięzcą jest Andy. Gratuluję, sukienka jest twoja. A, to straszne! Andy, na pewno zostaniesz gwiazdą Instagrama. Czy jesteście gotowi, by zobaczyć prawdziwego króla? Oto on, ale korona będzie wasza, jeśli zrobicie fajny rysunek. Bardzo chciałabym mieć tę koronę. O tak, Jane, korona bardzo by ci pasowała. Jakie zakochańce, niedobrze mi. Czas start, pospieszcie się. Jak malować kosmetykami? W ogóle nie mam pojęcia, jak tego używać. Myślę, że ten rysunek może mi wyjść całkiem nieźle. Andy, weź pomadkę, żeby też zrobić fajny rysunek. Dzięki za podpowiedź.
W tym tempie mnie wyprzedzą. Co robić? Wiem. Uratuje mnie drobny złoty pyłek. Skąd to się bierze? A, psik! O nie, przepraszam, Jane, nie chciałem. To nie ja, naprawdę. Dobrze wam tak. Kurczę, mój rysunek jest zniszczony. Weź mój, a mi oddaj swój. Nie denerwuj się. Dziękuję, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostaje go tylko troszkę podrasować.
Okay.
Z twojego też zrobię koronę, tylko papierową. To nawet lepsze niż jakieś tam rysunki. Już nie będą mieli czasu na rysowanie fajnej korony. Ja z kolei mam duże szanse na wygraną. Myślę, że odrobina brokatu nie zaszkodzi. To jest piękne, genialne. Jaka artystka, taka korona. Kończymy, czas pochwalić się swoimi pracami. Jane, to nie jest dobre. Kiedyś lepiej rysowałaś.
Hey!
A ja zrobiłem origami, fajne? Dosyć oryginalne, ale zadaniem było narysowanie korony. Takiej jak moja? Dokładnie tak, Barbie, wspaniale, to najlepsza korona, jaką widziałem, dlatego dostajesz nagrodę. No i co? Jestem teraz prawdziwą księżniczką, a nie jakąś tam Jane. Muszę tylko znaleźć księcia. Oto i on, tak szybko, drogi książę, czy zabierzesz mnie do swojego królestwa?
Oh.
Chyba do królestwa pryszczy. O nie! Wiesz co? Jane, ja też mam dla ciebie koronę. Może nie jest ze złota, ale jest zrobiona z miłości. I te kwiaty też są dla ciebie. Bardzo dziękuję, Andy. A teraz idziemy na lody. Chętnie.